P G E Narodowy to miejsce znane doskonale chyba każdemu kibicowi piłki nożnej, ale teraz nadchodzi czas, by tym miejscem zawładnęły zupełnie inne, też sportowe emocje, ale będzie prędkość, będzie zapach palonego metanolu, a więc czas na Speedway Grand Prix. Jak wygląda taka budowa toru? Zapraszam.
I built just over, I think it's a seventy-six or something that we built.
Wybudowałem, a raczej z moim zespołem wybudowaliśmy już chyba siedemdziesiąt sześć żużlowych torów.
This is a seventy-six or seventy-seven, yeah.
Ten jest siedemdziesiątym siódmym.
There's a lot to do, but obviously, you know, we mark the track up when we get to the stadium, and, uh, and then we start putting all the perimeter fence and, uh, all these surroundings you see, and then the inner curve, and then, then we start putting material in, which is a specialized material uh, that they have been here, they store that here in Warsaw.
Jest wiele rzeczy do zrobienia. Zaraz po przybyciu na arenę wyznaczamy linię toru. Później przygotowujemy podłoże. To jest wieloetapowy proces, zanim wysypiemy właściwy materiał. On jest co roku przechowywany w Warszawie, więc bazujemy na tym samym, sprawdzonym surowcu. Zazwyczaj pracujemy na jednym typie materiału. Tutaj mamy do czynienia z dwoma rodzajami. Na łukach jest trochę inny niż na prostych.
So we use that every year. Uh, so we're taking in just, just under four thousand tons of dirt.
Wilgotność ma ogromne znaczenie. Nieustająco kontrolujemy te zmiany, które wpływają na nawierzchnię.
Yeah. Only got one type of material on, but for this one here we do have two types, because in the corners we have the banking on in the corners, so, so we have.
Przed zawodami kompresujemy ją, a później w trakcie spotkania z jury podejmujemy też decyzję, w jaki sposób wprowadzić ostatnią kosmetykę toru.
Trzy dni i tor wybudowany na Stadionie Narodowym wygląda imponująco, ale zanim na tym torze pojawią się ci, którzy walczą o tytuł indywidualnego mistrza świata, trzeba ten tor przetestować, sprawdzić, a zrobią to nasi juniorzy, którzy za moment wyjadą, przetestują tor w mini turnieju, a później do walki już ruszą ci najlepsi.
Z poprzednich lat mamy doświadczenie, że tor był e, dobry lub bardzo dobry. Dzisiaj też był niezły, więc e, dobre ściganie, dobra dla tych młodych zawodników dzisiaj e, nauka, bo nie zawsze, nie często przynajmniej mają w Polsce okazję się na takich torach ścigać.
Tor się fajnie sypie, więc sprzyja temu, aby jeździć szerzej. Ścieżka przy, przy krawężniku również jest fajna, więc jak tylko będą zawodnicy, no jeden na przykład, który wygra start, a drugi później będzie szybszy na trasie, to na pewno będzie fajne, fajne ściganie.